Słuchajcie widzowie, przyszła moja siostra bliźniaczka, wam powiem. Odwiedziła brata i mojego kolegę Tomka. Dobra, ja wam pokazuję moją siostrę. Słuchajcie widzowie.
No.
No, co tam wynika u ciebie?
Jak widać.
Co tam się stało? Mów. Ewelina, opowiadaj. Co się stało? Jak tam żyjesz?
Jak widać.
Co, masz gdzieś spać? Ewelina, odpowiedź na pytanie dla brata. Siostra. Dobra, dzisiaj cię nocuję tutaj, nie ma problemu. Opowiadaj dalej. A, Ewelinka, kiedy ten. Jedno pytanie ci zadam. A odpowiedź mi?
Jakie? No.
No to patrz na kamerkę, a nie się obracasz. Siostra, masz wyjście. Albo będziesz z nami, albo nie. Twój wybór. Ewelina, mów. Futrzak. Płać ci nie pomoże. Zadam ci pytanie. Ludzie chcą ci pomóc. Co teraz planujesz od jutra?
Nie wiem.
No chyba nie picie, co? Co wybierasz? Jedzenie czy picie?
Marcin, jadłam.
Okej. I co tam jeszcze?
No.
A powiedz jedną rzecz, a co jadłaś?
Nie jadłam, nie bój się. Jeszcze nie zdechłam.
A, futrzak, futrzak, gadaj. Ej, Ewelina, popatrz na mnie. Futrzak.
Powiedz jedną rzecz, jak spędziłaś dzisiaj normalny dzień?
Okej.
Ale gdzie?
Nie wiem gdzie. Jakoś spędziłam. Co? Jeszcze pomogłam. I coś jeszcze?
Mów.
Przepraszam, bo wesnęłam.
No dobra, Ewelinka, co planujesz dalej robić swoim życiem?
Nie wiem. Jeszcze zobaczymy. To mnie nogi podniosą.
A czemu nie poszłaś na puszki i na butelki? Bo jeszcze miałaś trochę czasu.
A po co mam iść? Ty?
A dlaczego nie chcesz być z nami, powiedz?
Maciej, to jest twoja miejscówka.
To co? A nie lepiej tu z nami posiedzieć i przybywać? Wesoło masz?
<laughs> Ja zawsze mam
No co?
Porozmawiać, wszystko, wiesz, wesoło mamy, wszystko można, Ewelina.
wesoło.
No to była tylko.
No, puszki, butelki można pozbierać, wsio.
Ja zawsze mam wesoło, mam. To ile dzisiaj zarobiłeś, no? Braciszku.
Takie rzeczy się nie mówi.
Ja takie rzeczy nie mogę powiedzieć, tylko o ciebie się pytam.
No dobra, no.
Dwa złote było.
A ty ile zarobiłaś dzisiaj? Powiedz.
2 złote?
<laughs> Może 50.
Co? O, to był ciężki dzień był.
Tomcio, weź nagrywaj, ja idę.
No.
Są tylko...
Co?
Jo, nagrywaj. Ja idę siku. Wiesz, nagrywaj.
Może 50 zarobiłam.
Chyba mandatu.
<laughs> A dzisiaj mnie widzieli pieski.
No i co?
I krzywo się gapili. No i co?
Zawsze ja do krzywo się patrzę na każdy. Ten po dupie się drapie, kurwa.
<laughs>
Tak.
Dobra.
Po dupie się drapie idzie, kurwa.
Ty, kurczę.
<laughs>
Ciężko butelki nazbierać puszek. Ja dzisiaj obleciam dwa tereny. Przecież i zdążyłem. A ty co? Siostra, szybciej zbieraj.
No ona zbiera mandaty.
A to chyba, że mandaty.
Zbiera mandaty, to co, kurwa. 50 zł zarobiłem mandatu, kurwa.
Nie zarobiłam. Gdyby zarobiła, to ja bym nie pyskowała.
I powiem wszystko. Widzowie, słuchajcie, ja dzisiaj biorę siostrę tu do siebie. Zobaczymy, z nią jeszcze porozmawiam. Zobaczymy, co będzie dalej. Nie. A wiesz, co się stało? Bo Bogdan spał... Ja na pytanie się zadam. Gdzie Bogdan spał?
No.
Niedaleko koło złomu go mrówki go pogonili, bo go pogryzły go w dupę.
<laughs> A to dobrze, dobrze.
<laughs> Bogdana pogoniły. I poszedł.
No.
No widzisz.
Dobra, widzowie, na dziś kończymy. Jak coś tu, to jeszcze nagramy, bo mi pada bateria, bo nie mam zapasowej. Słuchajcie, widzowie, jak coś, jutro będzie nowy filmik. Pozdrawiam. Ewelinka, pozdrów wszystkich do tego.
Pozdrawiam.
Kogo pozdrawiasz szybciej?
Wielu pozdrawiam.
I? Siostry, na pewno, powiesz. Czy nie?
Nie. Ty musisz, Marcin, bo nie chcesz ja to jechać nawet.
Nie. No widzicie? Bo nie chcę pozdrowić, wam powiem, widzowie. Dobra, jak coś do później. Jak coś odezwiemy się do was. Jeszcze nagramy następny filmik. No, dobra, do jutra, widzowie. No na razie. Hej! Pozdrawiam!
On się.
Gdzie?
Kanału.
Jakiego Bogdan kanału się wpierdoliłeś?
No do kanału się wjebałem samochodowego.
Co?
No deska pękła, i się wpierdoliłem.
<laughs> To ty gadasz.
No, ledwo łażę.
I co, byłeś dzisiaj na zarobku?
Byłem tam, mało zarobiłem. Kurwa noga boli, nie mogę chodzić.
Aha.
No, ale dzisiaj jeszcze wieczorem idę w jedno miejsce. Pójdę i coś zarobić, wiesz.
Bo coś wiesz, coś trzeba zawsze, wiesz, jakiś pieniądz, nie?
Daj mi łyka, kaca mam.
Kaca, kaca. Na kaca jest dobra praca.
No. A wy dzisiaj co zarobili trochę?
No dopiero wracamy ze złomu.
Dopiero sam.
Tak?
No. Trochę wyciągnąłem.
No, ja łyka i na mnie dość.
No i wiesz, i kiedy... A Kazik gdzie jest?
A ja tam wiem?
Myślałem, że z tobą jest Kazik.
No gdzie?
Łazik.
Nigdzie.
Nigdzie?
Nie wiem.
O, widzisz.
Nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie przebywa, mnie to nie interesuje.
O tak.
Ja o ile sobie spać mi się chce, runę się w krzaki, kurwa, i śpię.
<laughs> Ciepło, nie?
No. A jak?
A jak?
No wyjebane.
A to czyje knoty? Nie twoje?
A jak wy się tu znaleźli? A ze złomu żeście szli, co?
Trzymaj. Nie twoje?
Co to jest?
To nie twoje papieroski były?
Nie wiem, ja tu siedziałem, chuj wie.
No to jak siedziałeś, to na pewno.
Na pewno twoje.
Siedziałem tu. Siedziałem.
Jakiś połamaniec tam siedzi.
Nie wiem, kurwa, mi się film urwał dzisiaj.
To się napiłeś?
A jak?
No, dwie nalewki jebnęłem.
Wiem.
Sprzedałem złomu trochę, wiesz. Dwie nalewki jebnęłem i się film mi urwał.
Tak.
Oj, dobra. Cześć widzowie.
No to ja powiem.
No dobra.
Ja mam 35 tysięcy widzów.
Ja dopiero wracam. Ja wróciłem dopiero z tego. Wracam z miasta.
Terapii.
Byłem na skupie, sprzedałem. Puszek nazbierałem, trochę butelek, kabli. I pomału przyszedłem odpocząć parę minut.
To ty kablujesz?
Kurwa, Judaszu, niedobry ty, Judaszu. Ty wszystkich kablujesz, ty, Judaszu.
Ty kablujesz.
Niedobry. Niedobry jesteś, Judasz. <laughs> No. No. I normalnie odpoczywam trochę. Dobra, widzowie. No trochę, miałem trochę zajęcia, ale wolałem iść się przejść, pozbierać coś, znaleźć. Wiadomo.
Nie siedzieć, ale trzeba coś robić, widzowie.
No, trzeba coś robić.
Wiadomo, trzeba coś robić. A nie ma siedzenia, Judasiu.
Trzeba torebkę nosić.
A ty musisz portki nosić na dupie za sobą długie?
No.
No. <laughs>
Trzeba coś robić. No.
No trzeba. No trzeba.
Dzisiaj sprzedałem złom, musiałem kupić jedzenie. Chciałem zjeść. Przecież głodny, nie będziesz chodził cały czas.
No gdzie? No wiadomo.
No.
Proste. Trzeba kupić.
No. Kupić dwie nalewki i w krzaki się wjebać.
A jak?
I spać.
A tylko się przespać.
No a co?
A co robić?
Się budzę, a mrówki po mnie łażą, ja mówię.
W Dąbrowisku spałeś?
Tam wiem. Patrzę, że się budzę, kurwa, coś łazi po mnie. Patrzę, to mrówki, kwa. A tam patrzę, gdzie ja się kładł, kurwa. Aby nura jebnąć i tyle. No. Wzielsko. No.
No tak.
No. Wzielsko jebnął i spał. Na mnie to jest tak. Jak mi się chce zacznie spać, oczy mi się zamykają, to ja nie patrzę gdzie. Ja się pierdolę, tylko że nie na chodniku. Obojętnie gdzie. Jakiś krzak, nie krzaki, chuj. Chuj nie ma. Pewnego razu koło Wierzociśni idę, tam jest sklep, był, kupiłem nalewkę, ale już byłem wypity dobrze. Ale to była już późna godzina, już ciemno było, to było wczesna wiosna. Ale już tak ciepło było. I ja w rów spać. I na babę.
Jak na babę?
Baba spała tam.
No ty
Nie mówię wam o tym?
Nie.
O!
Człowiek.
I w ten rów się wjebałem. Na to babę, ona ojej! Chuj. Ale miałem zapalniczkę, wiesz? Przyświecam, jak ona wygląda, wiesz? Patrzę, nie brzydka, kurwa mać. Patrzę, flacha obok.
O, nie było.
I trochę wypite tylko, wiesz? Jeszcze do dzisiaj pamiętam imię jej, Agnieszka. Patrzę, nie, taka w miarę mówię, a ja z kocem pod pachą. Miałem koc. Mówię, to czekaj, chodź po ten koc chociaż, kurwa, nie będziesz na tej trawie tu spać, nie? Chłop ją wygonił z mieszkania, bo ona mi później zaczęła opowiadać, jak wypiła, nie? Że pijany jej nie wpuszczał do mieszkania. Wyganiał ją, wiesz? Ze względu dzieci. A ja mówię, no dobra, będziemy tutaj spać razem. I z tą Agnieszką tam do godziny się rozwidniało, to była gdzieś 6:00. A ja na 7:00 do roboty. Bo w łączności robimy jako mechanik wtedy.
Mhm.
No i Zerżnęłem, jak należy. No. No i ja mówię, ty. Ja jeszcze miałem przy sobie zegarek na ręku, mówię, ja muszę zapierdalać do roboty, nie? Ja do roboty zachodzę, wiesz, po tej wódce, po tym wszystkim, po tako. Mówię, Boguś, ty idź lepiej z powrotem w te krzaki. <laughs> Ja mówię, dobra, organek, wpisz mi tam wolne dzisiaj, jako chorobowe i ja idę. No. A winkiel tu był na rogu, nie? I na ten winkiel tam jeszcze dwa piwa i Bogdan krzaki. No.
Alkoholu.
No ale to taki traf, że trafić na kobietę w nocy,
To nie jest tak.
nura dać, kurwa, i prosto na nią. No to już naprawdę cud świata.
No to wiadomo.
No. Ja mówię, jak ty tu się znalazłaś? A ona do mnie mówi, a jak ty tu się znalazłeś?
To idź, my się pogadamy.
No. Mówię, ja ryzykował.
<laughs>
Kurwa. No.
Widzisz, Marcin, a ty tak nie masz w życiu.
No nie mam widzowie, ale opowiada mi tu Boguś, wiadomo, i wiadomo, opowiada nam.
Tak trafić, kurwa, na kobietę.
Pewnego razu na Śląsku jest taki park, no tam w Siemianowicach Śląskich jest taki park.
No, mów, mów dalej. Wiedziałem.
Ale ja wtedy się uczyłem jeszcze w zawodówce, nie? Młody chłopak. Młody chłopak. Idę tam, siedzą na ławce dwie dziewczyny. No chuj, siedzą. Słuchaj, przechodzisz, ja tam nie zaczepiam nikogo.
No nie, wiadomo.
A oni do mnie, co, sam będziesz tak chodził? A my stypendium dostawali dość duże. Mieli pieniądze, oni wiedzieli o tym, że my jesteśmy z hotelu. No ja mówię, no to nie, no to ja mogę z wami chodzić. To siadaj. Usiadłem, oni wino te jeszcze patykiem pisane wyjęli. Masz Boguś. Bo się przedstawiłem, że Bogdan, nie? No i siedzę z nimi, nie? On mówi, ona do mnie mówi, ta jedna, Kasia miała na imię. Mówi, chodź, to pójdziemy do parku tam, a to Agnieszkę zostawimy. No chuj, to idziemy. A ty co, Agnieszka, tu zostaniesz? My przyjdziemy zaraz, nie? Ja zachodzę z nią do tego parku, do takiego parku, jak tutaj te krzaki. Identycznie. Takie krzaki. A ona tak gacie w dół, wszystko. Mówi, no to co, zaczynamy? No, takie zdarzenie miałem. Ale już się później widzieć nie chciałem. Bo ja się dowiedziałem o jej sytuacji, że ona wszystkich łapała w parku i tylko szła się, tylko szła, tylko tam. A ja coś się dowiedziałem, wiesz co to jest infomania?
Wiem.
Co?
O, żeby zapłacić, jako infomania.
O, widzisz, jak on wie? Infomania.
Ty nie pomania, mówisz się
O.
No, no, jeszcze wiecznie mało.
mało.
To niech idzie do tego.
Do ciebie.
Nie, do ciebie, tam, do chałupy twojej tam.
O.
Masz tam pięciu przyprowadził siebie.
I się dowiedziałem, że on
Znawca ty.
No.
infomanko jest.
Ty Judaszu niedobry.
Kasia Wróbel, do dzisiaj pamiętam nazwisko. Co jeszcze? To nie wszystko było z nią. Na drugi dzień mnie spotkała. Na drugi dzień mnie spotkała. Chodź, Boguś, bo rodzice chcą ciebie poznać. Zachodzę na to osiedle, do tego bloku. Ona mnie zaprowadza. I pierwsze słowa mnie wkurwili. Kim pan jest? Ja mówię, górnikiem. To ile pan zarabia? Ja mówię, to ile górnicy zarabiają? No dość dużo. Ja mówię, a ona do mnie, ta jej matka. Niech pan siada, nie? Ja usiadłem tam w kuchni przy stole. Tam postawiła jakieś tam woty niedobre, gorzkie.
Wino.
To dzisiaj to pamiętam. No i mówi, to jak pan będzie dużo zarabiał, to pan może u nas mieszkać.
O, widzisz?
Co? Jak będziesz pan dużo zarabiał, to pan możesz u nas mieszkać.
A, bo... O, będzie im zapłacić, a co ty?
I mnie zaraz, kurwa, zdenerwowało to.
Widzisz?
Ja mówię, Kasia, ja wychodzę, ja nie chcę tu ten być, bo ja muszę lecieć, bo do roboty mam. Musiałem szukać coś.
No wiadomo.
No. I już więcej się nie spotkałem z nią, już unikałem. Jak ona siedziała w parku, to już ja tędy przez park nie szłem. Już naokoło. Taki Jurek ze mną mieszkał na hotelu. Miał nazwisko Motyka. Do dzisiaj pamiętam, widzisz? No i ja mu nareiłem, wiesz? Patrz, bo to tam siedzi taka Kasia. Będziesz szedł, to na pewno cię zaczepi. A przystojniacha nie powiem. Sejn! No i poszedł. Jak ona go zgarnęła, to za 2 dni przyszedł. Bosy, w spodenkach, bez ciuchów, bez niczego. Zaprowadziła go na chatę, na chałupę. Jeszcze prania musiał zrobić. Całą wannę, ręcznie. I przyszedł o 3 rano, ręce czyściutkie,
Oj.
w samych spodenkach, boso, bez skarpet, bez koszulki. Ja mówię, to gdzie ty kurwa był? Ja mówię, ja ci opowiem, jak było. No to i opowiadam teraz, jak on opowiadał. Wziął ją, nie chciał jej, nie chciał, nie? To ona mówi, to chodź do mnie do mieszkania. Ona nie poszła do niego do mieszkania, tylko poszła do kolegi do mieszkania.
O widzisz.
A tam kolega taki o i mówi, dobrze, przynajmniej mam pralkę.
Ciuchów cały stos, cały worek proszku, wody napuścił i mówi, zaczynamy pracę. Do 3:00 rano prał
Oj.
te ciuchy. I ja wstaję rano, on rano do pracy ma, ja też na 6. On przychodzi zjebany w samych spodenkach, tylko boso. Ja mówię, co się, Jurek, stało? Co się kurwa stało? A on mówi, lepiej nie gadaj. Nie gadaj, już ja nie chcę żadnego, nic nie chcę. Mam dość. Ja mówię, to co ona ci zrobiła? Zaprowadziła do chałupy. Do jakiej chałupy? Mówi, taki duży facet. Jak ona mnie zaprowadziła, była matka i ojciec. Ona tam mnie nie zaprowadziła. No Jezu, gdzieś jakoś, nie wiem tam, gdzie on tam był, bo nie mogę opisać, bo nie wiem.
To wiadomo, tak?
Ale przyszedł, ręce takie czyściutkie miał od tego prania. <laughs> Bo powiedział, że nie wyjdziesz. No. Mówi, dali mu tam pół litra wódki, mówi, chcesz, to sobie polewaj, jedzenia, ale te pranie, taki stos, mówi, i to wszystko trzeba było poprać. Do 3:00 rano.
To nieźle.
O, tak se kurwa se narobił. A jego tam gdzieś zaprowadziła na inne osiedle, co on nie mógł nawet trafić z powrotem. Przecież tam jest Trójmiasto.
No tak.
No, on nie wiedział, że nawet jest w Michałkowicach. Michałkowice są gdzie indziej, Siemianowice, Katowice, później Czeladź i nawet do dzisiaj nie wiem, gdzie on był.
No widzisz.
Do dzisiaj nie wiem, bo on sam nie pamiętał, gdzie on był. A my mieszkali w Michałkowicach. No to jakby był w Michałkowicach, to by było blisko. Ale on nie wiadomo, on może był w Czeladzi, albo był...
No ja tak samo, ja muszę też iść, wracać, odpoczywać.
Gdzie ty pójdziesz?
Gdzie? Odpoczynek sobie robię. Dalej idę.
A, odpoczynek i dalej idę.
I ja się poniosę na puszki dalej.
Jak się odpoczywa, to tak jak ja, w krzakach i tyle.
I co? Krzaka to ludzie umierają.
O. Do Niemiec będę wyjeżdżał, muszę się ostrzyc, się ubrać. A już z Niemiec to ja nie wiem, czy ja wrócę. Chyba nie. Chyba nie wrócę już do Polski. Ja tam trochę znam tych Niemców. Znam ten kuchę niemieckiego, znam. Jeszcze zajadę, to jeszcze mi się przypomni. Się wróci trochę tym mózgu.